Z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstały ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret, Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, któż jest ten, który Cię zdradzi? Gdy więc Piotr go ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, które Jezus dokonał, a które by mogły, a gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Ten fragment pokazuje nam też taką ciekawą rzecz, na którą nam wszystkim Jezus zwraca uwagę, że każdy z nas ma swoją drogę do nieba. I kończymy dzisiaj, nie dzisiaj, jutro, okres wielkanocny, czas, w którym Pan Jezus w sposób szczególny chciał ukierunkować nasze spojrzenie, nasze pragnienie na to życie wieczne. Abyśmy, żyjąc w łasce zmartwychwstałego Chrystusa, osiągnęli to miejsce, które Jezus nam przygotował. Tylko że to, na co Jezus Piotrowi zwraca uwagę, każdy z nas ma swoją drogę. I chociaż Pan Jezus wzywa nas wszystkich i chociaż kieruje do nas wszystkich to samo słowo, to jednak, tak jak już powiedziałem, każdy z nas w jakiś inny sposób do nieba dojdzie. I to, co my powinniśmy robić, to starać się odczytywać to wezwanie do nas konkretnie. Może nie tyle patrzeć na kogoś, na jego postępowanie, na jego drogę, może w pewien sposób zazdrościć czy zastanawiać się, ale popatrzeć, do czego mnie Chrystus wzywa. Te słowa „Ty pójdź za mną” Jezus wcześniej Piotrowi powiedział. A Piotr zaczął się zastanawiać, co będzie z Janem.
I myślę, że taka postawa czasem i nam towarzyszy, że my bardziej zastanawiamy się nad tym, co będzie z drugim człowiekiem, w jaki sposób on do nieba może dojdzie, albo może to mniej, ale co się z nim stanie, niż zwracamy uwagę na siebie. Oczywiście Jezusowi nie chodzi tutaj o to, żebyśmy się zamknęli w kręgu egoizmu, ale chodzi mu o to, żebyśmy zwracali uwagę też na własne zbawienie, na własną drogę. Drugiemu człowiekowi powinniśmy pomagać, ale przede wszystkim powinniśmy patrzeć na to, żeby samemu dojść do nieba. A wtedy ewentualnie, jeżeli będziemy po tej drodze dobrze kroczyć, to będziemy mogli pomóc drugiemu człowiekowi. Warto, abyśmy, moi drodzy, też sobie podsumowali ten czas wielkanocny, ten czas, w którym Pan Bóg nam dawał swoją łaskę i podziękowali za to wszystko, co się w nas dokonało. Może za to słowo, które gdzieś trafiło do naszego serca. Może ten czas, który choć trudny, to jednak myślę, że też i owocny. A przede wszystkim podziękowali Chrystusowi i wykorzystali tę szansę, którą On nam daje, bo jakkolwiek święta wielkanocne same musieliśmy spędzić w domu, nie było nas na mszy świętej, to teraz, kiedy kończymy okres wielkanocny uroczystością zesłania Ducha Świętego, do kościoła możemy wszyscy przyjść, już bez ograniczeń. Dlatego wykorzystajmy tę szansę i prośmy Ducha Świętego, aby On nas nauczył kroczyć za Jezusem własną drogą, tak abyśmy osiągnęli zbawienie. Szczęść Boże.